Pandemia koronawirusa, a następnie agresja Rosji na Ukrainę to wydarzenia, które zmieniły nasze postrzeganie rzeczywistości. Bezinteresowna pomoc ludziom w potrzebie stała się dla wielu z nas sposobem na wypełnienie wolnego czasu. Zbliża się wydarzenie, podczas którego taka niezwykła postawa zostanie doceniona. Mowa o Powiatowym Dniu Wolontariatu, który w naszym mieście odbędzie się już po raz czwarty. Podczas tego wydarzenia zostaną zaprezentowane działania pomocowe realizowane przez powiat na rzecz zmagających się z rosyjską agresją mieszkańców Ukrainy. Uczestnicy spotkania połączą się też online z Jarosławem Kowalczukiem, prezesem Centrum Kulturalno-Edukacyjnego imienia Tomasza Oskara Sosnowskiego. Nie zabraknie oczywiście wręczenia nagród dla osób spełniających się na polu wolontariatu. W zeszłym roku przyznano 29 tego rodzaju nagród zarówno dla osób indywidualnych, jak i organizacji. Podczas wydarzenia zaplanowano także część artystyczną, w której wystąpią artyści z Młodzieżowego Domu Kultury oraz Regionalnego Centrum Kształcenia Ustawicznego. Czwarty Powiatowy Dzień Wolontariatu odbędzie się w czwartek 8 grudnia o godzinie 12 w sali pompejańskiej Starostwa Powiatowego w Puławach.